Dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Gurgorecenzji. W tym odcinku z Gurgo recenzujemy po raz kolejny deser czekoladowy. Ah. Dźgamy nożem! Dźgamy nożem!
Oh no.
Nowy kubek! Czekolada! Mle! Kostki cukru! Mikrofa... Wsadzamy do mikrofali. Miksy, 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 miksy. Deser gotowy, ale to jeszcze nie jest ten fus. Do fusu trzeba dodatków. Ozdób! Ciasteczkowy sos! Banany w czekoladzie! Kwaśne pijanki! U, u, u. Shrek doktora Oetkera! Żelkowy T-Rex! T-Rex, żelkowy T-Rex! Ż- T-Rex! T-Rex! U F O spotki! A na koniec Milkuś dobije. Konsumujemy. Konsumujemy przy użyciu łyżki. No. Ej. Mm. A. Jestem trochę dziwakiem, ale uważam, że kwaśny się dobrze łączy z mlekiem. Serio, taki kwaśny owocowy smak to jest fajna rzecz. Mm. Podsumowując, y, ocena pozytywna. Jest dobry balans y, kwaśności i słodkości. Y, dziękuję za do widzenia.